I teraz będziemy mieć jedną, jedyną i niepowtarzalną okazję. Dowiemy się, co sądzi o fotografii długoletni instruktor fotografii w Miejskim Ośrodku Kultury w Olkuszu, pan Adam Sowula, Sowuliński. Jako że to z jego inicjatywy możemy się dzisiaj spotkać i podziwiać tą wystawę.
Hmm. Tak właściwie to wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedział kolega. Po prostu nie wiem, skąd on to wiedział, co ja chciałem powiedzieć. Pierwsza wystawa fotografików olkuskich. Myślę, że będą następne. Dużo świetnych zdjęć i co by tu dużo mówić, w Olkuszu dzisiaj jest święto fotografii. I to nie jest prima aprilis, z czego się osobiście bardzo cieszę.
Jeżeli święto fotografii i całe to zamieszanie, to nieprzypadkowa jest obecność pana Antoniego Krajsa, e, wiceprzewodniczącego, wiceprezesa Związku Fotografików e, oddziału w Katowicach, e, który już zresztą patronował kilku wystawom w Olkuszu, które miały e, o wiele mniejszy zasięg, jeżeli chodzi o uczestników, i bazowały głównie na pracach naszej sekcji. A więc koncepcja tej wystawy, aranżacja to zasługa pana Antoniego Krajsa.
Przede wszystkim, jeśli Państwo pozwolicie, zacznę od pogratulowania wszystkim autorom. I muszę Wam powiedzieć, że tak ja mam dzisiaj większą tremę, niż gdybym sam jutro powiesił na, na, na ścianie swoje zdjęcia, a po części Wam zazdroszczę, bo tak sobie oglądałem tą wystawę, jak już była po, po zrealizowana, no i tak to zawsze przykro, jak człowieka swoje, swoje zdjęcia, swoich zdjęć, o swoich prac człowiek sobie nie, nie powiesi na ścianie, no ale nie mogłem, bo gdybym powiesił, to już tutaj nie mógł przed Państwem być. Olkusz to jest miasto fotograficzne. My już współpracujemy i tu znamy się z Adamem już bardzo wiele lat. Nie po raz pierwszy tutaj jestem, to z pełną odpowiedzialnością stwierdzam, że Olkusz jest miastem fotograficznym. I, i zawsze tak było i myślę, że to dobrze. I, i żeby tak zostało, to jest takie życzenie, bo nawet w tym, w tych czasach, kiedy tej fotografii jest mnóstwo, bo to jest w tej chwili czas, kiedy jest bardzo dobry dla fotografii. Tego nigdy nie było. Nigdy nie było takiego zainteresowania. To jednak też liczy się poziom. No a tu, jak można zobaczyć na ścianach, poziom jest dobry.
Ale mimo wszystko jesteśmy wdzięczni, dlatego że powiem z całą odpowiedzialnością, że widziałam te prace, przeglądaliśmy je razem wcześniej i jednak sąsiedztwo, przestrzeń potrafi sprawić, że pewne prace zyskują, inne tracą. A ja wchodząc do tej sali odnoszę dobre Wrażenie, że generalnie jest taki ogólnie wyrównany poziom tej wystawy, że to
Sama galeria ma, ma swoje.
A ja też chcę coś powiedzieć, mianowicie, że zapraszam do sekcji fotograficznej, na zajęcia sekcji fotograficznej Miejskiego Ośrodka Kultury wszystkich zainteresowanych, wszystkich fotografujących.
Też do tego należałoby jeszcze dodać, że były już u nas warsztaty z portretu, robiliśmy zajęcia z fotografii otworkowej, robiliśmy zajmowaliśmy się fotografią komórkową i na tegoroczne wakacje, uśmiechając się do pana Antoniego, planujemy również cykl warsztatów fotograficznych.
Komórkowej, komórkowej.
To jest oferta skierowana nie tylko do uczestników tej wystawy. Zobaczymy, poradzimy sobie z kolejką i tłumem osób, byleby się u nas zechcieli pojawić, na pewno skorzystają. A tak w ogóle to zapraszamy wszystkich do oglądania tej wystawy, bo myślę, że to świetna przygoda powędrować od pracy do pracy i spróbować coś znaleźć i odpowiedzieć sobie na to, czy przypadkiem we mnie też nie tkwi jakiś potencjał. Tym bardziej, że znikają coraz bardziej bariery techniczne, niedostępność sprzętu, bo możemy za tym zacząć rozmawiać, na ile obraz powstaje w komputerze, a na ile w soczewce.
Pan Kazimierz Machowina miał wernisaż i pani dyrektor y, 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 po dość długim słowie wstępnym zaprosiła, prawda, pana, pana Kazimierza Machowinę, żeby on teraz przemówił, nie?
Pamiętam.
A i wtedy usłyszałem najkrótsze przemówienie na wernisażu autora. Pan Kazimierz Machowina powiedział, a ja zapraszam na kielicha. Po czym podszedłem do, do tego pana i mówię, gratuluję, to jest najlepsze, <laughs> najlepszy głos, jaki słyszałem autora. <laughs>